Wszyscy mówią, że są to najlepsze słuchawki dokanałowe w ogóle. Jakiejkolwiek marki. Najlepsze ANC, najlepiej grające, najpiękniej, a mieliśmy już troszeczkę słuchawek. I nawet Mieszko powiedział, że są najlepsze, więc chcę to usłyszeć. Otwórzmy. O. Bam. O. Bam. Apple. Designed by Apple in California. AirPods Pro. Manual. Instrukcja obsługi tak nie ma naklejek. Wow. Pach. Wow. Huh. Satisfaction. Ale malutkie jest to pudełeczko. W porównaniu do konkurencji, gdzie zawsze takie wielkie pudełka, to takie malutkie, ale o, już coś słyszę, słuchaj. Jakość wykonania. Ta górna część się strasznie rusza, ten zawias się uwalił. <laughs> Tara. Oh wow. Connect. Ale dźwięk! Jak to gra? Jakie to jest granie na czekanie. A miałem dużo słuchawek. JBL, Sony, Sennheisery, Samsungi. Samsungi to nawet nie ma co porównywać. Samsung, o, co ty? To w ogóle to inna rzecz. To byś w kiosku kupił słuchawki, a tutaj masz wow, ale to chodzi, można powiedzieć. No. Gra raczej nie chodzi. Jakby to chodziło, to by...
Ale, no właśnie, jest jedno ale. Ja jestem klient wymagający, a kupiłem za ciężko zarobione pieniądze. I powiem wam, że dźwięk jest wspaniały. Co to oznacza? Że ta separacja między tonami niskimi, średnimi, wysokimi, jaka to jest piękna separacja, jak to wszystko jest wypukły jest ten dźwięk. I taki czysty, ale to chodzi, nie ma takiego nakładania się dźwięku jeden na siebie. Wow! Ale przez to, że nie ma nakładania się i on jest taki bardziej neutralny, troszkę ciepły jest, to te wysokie tony powyżej 60% gain, to jakbyś wiercił mi w mózgu. Wysokie tony mówię. Cyk, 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 cyk. Wow, wow. Próbowałem to skontrolować w iPhone'ie. Equalizerem, który jest tu wbudowany, to gówno, taki equalizer. Musiałem kupić equalizer. Subskrypcja za equalizer. Jest! Subskrypcja za equalizer. To już się w głowie nie mieści. Ja pieniądze płacił za equalizer, to powinien być gratis, powinien być taki największy. A myślę, ja muszę płacić. No dobra. Wziąłem na chwilę, będę mógł zrezygnować z tej subskrypcji. Gówno to dało. Nic. Znaczy coś tam dało, ale nie za wiele. Spróbowałem do Androidów różnych. Tak samo gra. Można powiedzieć, że z equalizerem w Androidzie troszeczkę lepiej można to sobie skontrolować, ale w Androidzie nie będziesz miał kontroli takiej, jaka jest w aplikacji iPhone'a. Jest zastępcza aplikacja, ale ona jest do dupy. No, to takie gówno jest po prostu, no. To nie. A propos jakość wykonania. No dobra. 1300 zł. <laughs> No dobra. Kontrola. Kontrola nie jakości, to już była, tylko kontrola tych słuchawek. Słuchaj, włóżmy sobie jeszcze, dobra, fit, ok. I żeby zmienić piosenkę, musisz tak zmiażdżyć tą końcóweczkę, prawda? Przycisnąć mocno, zmiażdżyć. Mocno przycisnąć. Aż kliknie tak, tik, tik. I czasami dwa razy, nie? Dwa razy, dwa razy, tak, tak. Oj, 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 właśnie, oj, właśnie. Jakbyś tak przyciskał, to równocześnie ciągniesz troszeczkę tam milimetr, dwa. I za którymś razem ona ci wypadnie. Mnie na rowerze wypadł już dwa razy. No to jest o kant dupy rozbić po prostu. Kto to wymyślił takie coś? Przecież lepiej jest, jak masz, jak w każdych innych. Pach, pach. I jednocześnie zmieniasz piosenkę i dociskasz do kanału. To jest dobre rozwiązanie. Co ci z Ameryki takie wymyślili? No okej, jeszcze podgłaszanie, ściszanie to jest jednym palcem, tak, ale tak będziesz tak tego, tak tego, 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 o już. Przecież jak jedziesz na rowerze, to nie Nie skupiasz się na tym, żeby delikatnie przycisnąć, tylko jedziesz na rowerze i chcesz szybko, nie? O, i ona ci zaraz, wiesz, no i zaraz ci wypadnie. No, co to jest? Co to jest? Nie podoba mi się to. Okej, możesz kontrolować dźwiękiem, prawda? Czyli mową. Siri. No ale jak jest wiatr, już zauważyłem, bo wczoraj był taki średni wiatr, to nie był jakiś gigantyczny. To jadę na rowerze przez miasto i już Siri. Siri, change the music. Siri, change the music. Siri, change the music. No ludzie się na mnie patrzą, no idiota jakiś. Jakąś Siri wzywa. Modli się do kogoś czy coś, nie wiadomo. No i nie zmieni, bo mnie nie słyszy przez wiatr. Masakra jakaś. Ja nie wiem, dlaczego to jest tak dziwnie skonstruowane, ale ja mówię jak jest, bo kupiłem to za ciężko zarobione pieniądze, nie dostałem ich, więc to mi się nie podoba akurat. I ja raczej za nie podziękuję. One są piękne, grają wspaniale. Tylko tak do połowy, a ja lubię sobie głośno posłuchać, jak biegnę na przykład, albo boks kiedyś uprawiałem, muszę zacząć z powrotem, to lubię sobie posłuchać głośno, tak jak każdy, prawda? Głośno, adrenalina, bajera. A tutaj no nie mogę, bo mój mózg tego nie wytrzyma, zacznie mnie boleć głowa czy coś. Próbowałem je podłączyć do komputera, by pokazać wam, jak działają mikrofony. Ktoś do mnie dzwonił, telemarketerzy do mnie dzwonili. I powiem wam, że słabo było ich słychać. Taki był dźwięk, albo oni mieli jakiś do dupy telemarket to wiesz, nie? Ale tak było słychać takie... No teraz nie jestem ci w stanie, ale słabo. No i chciałem podłączyć do Windowsa. Uff, musisz mieć maczka, żeby to ładnie sparować. Jeszcze 2 dni temu mniej więcej to chodziło, mogłem to sparować. Dzisiaj bo chciałem nagrać jak dźwięk, prawda? Paruję, niby jest połączone, ale OBS nie wykrywa dźwięku. O ludzie. Masakra. Godzinę z tym spędziłem. No nie podłączę tego, nie pokażę wam jak ten. Ale to chyba wiele ludzi już pokazało, jak z nich słychać. 1300 zł. Musisz naprawdę lubić tego typu dźwięk. A jest, jakby to sprostować ten dźwięk? Bo to jest dźwięk taki sam, serio ci mówię, jak wychodzi z tych głośników iPhone'a 14, nie iPhone'a 13, nie 12, nie 10, 14, najnowszego. Ten dźwięk jest bardzo podobny, może nawet identyczny. Powyżej 60% to już zaczyna cykać. Już ten dźwięk jest taki metaliczny.
Dla mnie nieprzyjemny, no ale to są personalne preferencje dźwięku. Może ktoś takie lubi. W JBL-ach takie były i to dużo mocniej. JBL, o Jezu, od razu je, panie kolego, sprzedałem, no. Kupiłem, no to wiadomo, że nie można oddać, bo słuchawek nie możesz oddać. Przy ucha to jakbyś majtki chciał oddać, nie? Co ty? I od razu je sprzedałem. O Jezu, jakie to szkoda, że nie można sobie wypróbować gdzieś słuchawek, nie? Nie ma takiej opcji. To tak jakbyś sobie chciał pampersa wypróbować. Nie? <laughs> Dobra, pierdoli zbyt, zbyt długo. Są spoko, ale ja wolę Sony. Sony, kurwa. <laughs>